Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku damy królikom mm, jeść. Yy, siana im damy. Więc jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę z góry, subskrypcję. Napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. No i tak, yy, tutaj tej samiczki mieliśmy wykot. Yy, jakieś hmm, dwa tygodnie temu chyba. Yy, tak. Jeszcze wody z królików wlejemy, no i co? Wykociła tam sześć sztuk, ale y, zmarnowała, bo pierwszy wykot to był jej pierwiastka. No i zmarnowała je. Y, dzisiaj trochę będzie o wykotach, tylko y, nie będzie o tej samiczce tutaj. O, może tak. O tej, y, o tej białej, czarnej. No i tutaj jak baranie widzieliście wtedy, y, ona nam się wykociła. No i też zmarnowała. Nie zmarnowała w sumie, wykociła się. Jedną sztukę miała. No i padł on. No i tak. Pójdziemy sobie później po siano do królików. Może tak was postawię, bo na razie będzie trochę o barankach. A, no i zaraz barania ci wleję. Kurde. Dobra. Zapomniałem w lampce włączyć latarki i muszę trzymać. Tutaj samiczce yy, sierść. Yy, a, i tak. Yy, barania została dopuszczona, jeszcze trochę będzie miała wykot. Muszę posprzątać niektórym yy, królikom klatkę. Baranek. O, siedzi sobie. Powiem wam, wyrosły te króliki duże. No i wtedy mówiłem, że będzie regularne filmy będą. No i coś nie, nie wyszło, bo mm, nie było czasu. Nie powiem, że nie. No i tak. Zara. O, tutaj siedzi sobie samiczka. Ta. Muszę ją e, słomy nałożyć. No i ten. E, tutaj mamy. Skończyła się właśnie pasza. Czekajcie. Tylko psa muszę jeszcze wpuścić.
Czekajcie, wpuszczę psa i... No dobra, jednak poszedł gdzieś. Dobra, zaraz królikom sobie damy, otworzymy. W sumie by, pokażę wam niektóre. Powyciągniemy sobie na to kalifornijskiego. Sobie wyciągniemy. I tutaj tego mieszańca, ojciec W J S, matka mieszaniec, czy odwrotnie, nie wiem. W beczce prawie nie ma już zboża. No i tak, potworzymy sobie tutaj tę. O, dobra. A, tej muszę, mm, a nie, dobra, ma. Dobra, będziemy dawać teraz królikom. Nie wiem, jak to zrobić wam, żebyście widzieli. Dobra, tu położę. Będę dawał im. Dobra, widzicie, widzicie. Pierwsza idzie ta samiczka. Ta samiczka miała y, sześć młodych. Zmarnowała. Na razie jej nie dopuszczałem. Ona dopiero będzie dopuszczana. Muszę większe karmidło poszukać. Jest sobie samiczka. Zamykamy. Tutaj tej dam. Teraz zaraz kalifornijskiemu dam. Trochę te wyświetlenia poszły na dół, nie powiem, że nie. Będziemy daily robić, nie daily, tylko ym, jak to się nazywa? Q and A. Dawno nie było Q and A, więc myślę, że chcecie. Samiczka. Czekajcie, muszę jej tu wybrać. Samiczka, wyjdź. Słomy. O, kalifornijski. No. Dobra, teraz damy temu kalifornijskiemu czarnemu. Nie, nie. Kalifornijskiemu damy teraz sobie jedzona.
Nie powiem, że nie. E, było czasu, żeby nagrywać. I teraz tej samiczce barana też trzeba wybrać. Tutaj kładziemy po boku. Tutaj barana, nie barana, samiczka dostała. Barani teraz. O, tak będzie. Wiadomo, trochę daję sobie tym królikom, e, królikom tego, no bo jeszcze dostaną e, z siana. Ja tu robię cięcie sobie. Dam wszystkim tym królikom, wszystkim tej samiczce. No i się widzimy, jak będę siano miał. Dobra, ja tu już mam siano. Możecie nie widzieć, ale barania. Jak to, to jeszcze sobie pogadam z wami o o tym, o tej samiczce białej, co się nam wykociła i co zmarnowała. Sześć sztuk miała, ale było dużo ich. Nie powiem, że nie. Dobra, każdemu królikowi dajemy po swoim, ej, po sianie. Powiem, ta latarka działa dobrze. Mocno świeci. Tej muszę dać tak, bo nie mam paśnika do niej. Tutaj dostaję samiczka. No co? Ona pierwiastka. No ale y, to sześć sztuk miała. Z barankiem była dopuszczona, więc by wyszły takie mieszance, niby barany, a niby mieszance takie o. Tą. O, już wam pokazuję, którą. Tą samiczkę chcę sprzedać. Idź samiczka. O, ją chcę sprzedać.
Gdzieś będziecie mieli zdjęcia. No. Dobra. My będziemy zaraz kończyć odcinek. Dam sobie za odcinkiem ten to siano. Więc jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. No i co? Odcinek będzie w pią-, e, w, w niedzielę. A tu ze mną pies. Tola! No. Coś ona cały czas tam drapie mi. Coś to może być. Ale nie wiem, więc my będziemy kończyć, więc trzymajcie się i cześć.